Tak, witam Was serdecznie. Chciałem jeszcze raz powiedzieć, że te zasilacze są super. Po prostu podjąłem taką decyzję, żeby mocniejsze kupić do komputerów, w których one były obecnie, bo tamte komputery no, mają trochę większe wymagania odnośnie mocy. No i 600 W było tak po prostu na granicach, na granicy oczywiście, tak można powiedzieć, ale na granicy normy. I teraz tam mocniejsze zasilacze zainstalowałem, żeby była dużo większa rezerwa niż była. I natomiast, kochani, zrobiłem to w ten sposób, kochani, że one są, taki sam zasilacz jest w tym komputerze, co teraz pracuję. On jest mega cenny, bardzo cenny. Tu jest mikroskop, drukarka, czytniki odzysku danych i jeszcze oprócz tego jest magnetowid VHS, który też spełnia funkcję streamera i archiwum bazy. I kochani, to właśnie jest ten komputer, który jest cenny i ma też taki sam zasilacz. On ma cenne w sobie też elementy. Też jest bardzo cennym komputerem, który jest naprawdę bardzo ważny tutaj. Ma bardzo cenne karty z sesji, z Kazi. Karta graficzna, znaczy karta telewizyjna też jest w nim. Fajne dyski i rozmaite. Natomiast tutaj są właśnie jazz, streamer kasetowy, kieszeń z Kazi, kieszeń Ideata, no i czytniki flop. Że to są bardzo cenne rzeczy w tym komputerze. I natomiast dla tego komputera ten zasilacz, tak jak mówiłem, jest po prostu komfortowy, idealny. No i po prostu jest właśnie ten zasilacz i on jest po prostu mega, mega super. Do potrzeb tego komputera to jest mega. Tak jak mówiłem, tak samo jak on spełnia tu taką funkcję, jakby był Hiftekiem. Dokładnie w tym komputerze, bo ten komputer ma tak, mimo temu tych bardzo cennych dla mnie kart i urządzeń tutaj, jest po prostu na luzie. Potrzeby tego komputera to 100-150 W max. No, a tu mamy 600, że po prostu ten zasilacz na dużym luzie dostarcza zasilanie temu komputerowi plus jego chłodzenia. Jego chłodzenie też trochę potrzebuje.
No, ma podświetlane i 140, 150 chyba. Nie mierzyłem, ale będą chyba większe niż 140. To będą 150 chyba. No i tu właśnie ten zasilacz ma po prostu taki wypas właśnie. I te zasilacze są przeznaczone właśnie głównie dla tej maszyny, że tak powiem. Bo tu jest i dyski twarde, jedna macierz, druga macierz, trzecia macierz, no i drukareczka. Jest taki przemysłowy, taki bardzo funkcjonalny, zaawansowany komputer tutaj, który jeszcze ma i skaner. No i jeszcze można się fajnie pobawić. Są gierki, też są programy do tworzenia dźwięku. Są programy, które na tym komputerze będą chodzić, bo są programy starszej daty, bardzo fajne programy do tworzenia dźwięku. I one po prostu są mniej więcej zgodne z tymi parametrami, które znajdują się w tym komputerze. Jakbym chciał, powiedzmy, programy do tworzenia dźwięku zainstalować w innym komputerze, by się nie dało rady, bo inne już po prostu parametry są. Że dzięki temu, że ta maszyna jest w pełni gotowa, to mogę po prostu starszej daty programy instalować, z których mogę korzystać. No. Że jest po prostu mega ważny ten komputer. Mega zaawansowany jest, jeśli chodzi o tutaj mikroskop, skaner, drukarkę i te inne urządzenia, o których mówiłem. Że jest mega ważny. Mega ważny i ma mega ważne stanowisko. I dlatego, dlatego na potrzeby tego komputera spokojnie wystarczą te piękne zasilacze. One są po prostu idealne do tego komputera. W tamtych komputerach po prostu też były dobre, tylko tak były już na granicy po prostu, nie? Bo tamte komputery trochę więcej mocy pobierają i dlatego potrzebowały większej rezerwy. 850 W to jest wystarczająca rezerwa do tamtych komputerów, z których były wyjęte te zasilacze. Natomiast ten komputer, tak jak już mówiłem, dla niego 600 W to jest duża rezerwa, bo jego zapotrzebowanie maksimum to 150 W. Więcej nie pobierze jak 150, przy tym wszystkim, co tutaj jest. Że jest super. To buziaczki, kochani, hejka, siema, pa. Teraz sobie odpocznę. Trochę pojeździłem sobie dzisiaj na rowerze, było fajnie. To buziaczki, kochani, hej, pa.